Ukryte sygnały, że jesteś tylko opcją. Część pierwsza. Zawsze ty pierwszy piszesz. Nie zauważyłeś tego od razu, bo na początku to normalne, jesteś zainteresowany, więc się odzywasz. Ale potem mija tydzień, dwu, miesiąc i nagle dociera do ciebie. Ona nigdy nie pisze pierwsza, zawsze ty. I to nie dlatego, że jest zajęta. I nie dlatego, że nie umie pisać. Tylko dlatego, że ty ją nie obchodzisz na tyle. Jesteś dla niej planem B. Dajesz uwagę, kiedy jej nudno. Jesteś dostępny, kiedy inni mają ją w dupie. I wiesz, co najgorsze? Gdybyś przestał pisać, ona pewnie nawet by nie zauważyła, albo po kilku dniach odezwałaby się jednym zdaniem, tylko po to, żeby sprawdzić, czy nadal czekasz. Bo to nie rozmowa, która ją ekscytuje. To kontakt, który daje jej poczucie władzy. A ty, zamiast odejść z klasą, dalej karmisz tę iluzję. Bo boisz się stracić coś, co nigdy nie było twoje. Chcesz znać swoją wartość? Przestań pisać pierwszy i zobacz, kto zniknie, a kto naprawdę chce cię mieć.